Chodzenie po taśmie, a nie po linie, polega na poruszaniu się po takiej elastycznej taśmie, która jest specjalnie przygotowana do tego, żeby można było po niej chodzić. Mamy różne rodzaje taśm. Mamy slackline, mamy waterline, mamy midline, mamy highline. Możemy chodzić nad wodą, możemy chodzić na wysokości, możemy robić triki, co można było dzisiaj zobaczyć na placu litewskim. Były otwarte mistrzostwa, chyba już trzecie w właśnie trickline'ie.
No, zasada jest jedna główna tutaj przynajmniej u nas na evencie, czyli musimy posiadać uprząż i lonżę, która nas zabezpiecza przed upadkiem. Także to jest główna zasada. Poza tym jakichś konkretnych zasad nie ma, to nie są żadne zawody, każdy sobie chodzi po tych highline'ach dla własnej przyjemności i zazwyczaj po prostu chcąc poprawić swój własny wynik, czyli przejść dłuższą taśmę, przejść taśmę, która jest wyższa, trudniejsza. Jest to po prostu wyzwanie samo w sobie, jest to coś bardzo personalnego tak naprawdę. No i tutaj mamy na festiwalu wielu zawodników klasy światowe, jest też Theo Samson, Francuz, który właśnie niedawno przeszedł rekord świata w długości highline, który jest równy teraz 150 metrom. Mamy też dwójkę gości, którzy przeszli highline o 10 metrów krótszy. Dani Mensik z Czech właśnie pokonał ten highline o długości 140 metrów na tydzień przed przyjazdem tutaj do nas, nawet nie cały. Także bardzo świeżo upieczony rekord. No i jeszcze oczywiście Jeremy Szewski, który jest naszym gościem specjalnym. Według mnie najbardziej doświadczony highliner na świecie z największą ilością rekordów świata, zarówno zeszłych, jak i aktualnych. Także no, mamy sporo dobrych gości specjalnych. Te highline'y same na budynkach Urzędu Miasta są też naprawdę super. Wydaje mi się, że interesują się największym zainteresowaniem, cieszą się największym zainteresowaniem wszystkich uczestników, a w szczególności też uczestników, którzy już są nie początkującymi, ale średnio lub zaawansowanymi osobami, oferując długości 61 i 81 metrów. Ten 81-metrowy jest zupełnie nowy, w tym roku go po raz pierwszy zamontowaliśmy i przeszedł go jako pierwszy Jeremy Szewski w pierwszej próbie w dwie strony, także nie był to dla niego większy problem.
Co można porównać z taką dawką adrenaliny do highline'u? Skok na bungee? Jakiś inny sport?
Nie, wydaje mi się, ja sam zacząłem też teraz interesować się innymi sportami ekstremalnymi, chociaż no, moim głównym zainteresowaniem jest highline i wspinanie, wspinaczka. Zacząłem teraz też, stawiam swoje pierwsze kroki w spadochroniarstwie, więc na pewno nie jest to ten sam rodzaj adrenaliny. Chodząc po highline jest to mieszanka dwóch uczuć, także mamy dużo adrenaliny we krwi, ale też jest to uczucie, które towarzyszy na przykład medytacji. Także jest to połączenie po prostu stresu, który należy kontrolować przez jakby wykorzystanie tych metod, które się wykorzystuje na przykład medytacji, czy jakichś tam ćwiczeń oddechowych, przez równy oddech, żeby po prostu uspokoić własne nerwy i przez to też uspokoić drżenie ciała, no, które powoduje to, że ta taśma się pod nami trzęsie, no i prawdopodobnie nie przejdziemy, więc jest to dziwne bardzo połączenie i trudno jest to do czegokolwiek porównać, bo w spadochroniarstwie wyskakujemy z samolotu na przykład, jest olbrzymi zastrzyk adrenaliny, jeszcze nawet po lądowaniu człowiek się trzęsie, ale tego nie trzeba kontrolować przez długi czas. Najłatwiej jest się, znaczy najtrudniej się po prostu przełamać. Moment wyskoku z samolotu na przykład jest trudny, kiedy na taśmie po prostu każdy krok jest trudny i to trwa w przypadku takich długich highline'ów nawet około 15 minut, jak nie dłużej. Także musimy przez taki długi, długi okres czasu kontrolować własne emocje, kontrolować własne ciało, to co nam się w głowie dzieje oraz tą adrenalinę. Także wydaje mi się, że trzeba mieć pewien rodzaj tolerancji do tej substancji już w pewnym czasie.
Ile osób z Lublina chodzi na takie wysokości na highline?
Z Lublina nie mogę powiedzieć o jakiejś konkretnej liczby, ale no mam tutaj dużo znajomych z Lublina. To środowisko lubelskie jest rozwinięte i dość dalej się prężnie rozwija. Między innymi współorganizator tego całego eventu, Piotr Baszczak, no oryginalnie jest stąd. Teraz mieszka w Warszawie, ale jest lublinianem i właśnie pochodzi stąd. Poza tym jest naprawdę jeszcze sporo osób, między innymi Marek Dyrkacz. No, trudno było mi ich wszystkich wymienić, ale no jest to jedno z głównych miast slackline'owych w Polsce. Na pewno jest na takiej slackline'owej mapie.